System dla posadzek przemysłowych. Nałożenie gruntu jest obowiązkowe. GRIP A500 MULTI to uniwersalny grunt dla świeżych lub renowacyjnych projektów. Grunt nakładamy równomiernie wałkiem z krótkim włosem. Czas schnięcia gruntu jest zależny od podłoża, jak i wentylacji. Masę dodajemy do odmierzonej ilości wody. Mieszamy ją na wolnych obrotach przez około 2-3 minuty. SL C980 XPS to rozwiązanie dla projektów, gdzie wymagane są duże wytrzymałości posadzki. Zmieszaną masę wylewamy na zagruntowane podłoże i używając pacy rozprowadzamy ją. Czas pełnego utwardzania to 4 godziny. Masa jest idealna jako ostateczna warstwa posadzki. Dobrą praktyką jest pokrycie masy impregnatem ochronnym. Impregnat możemy nałożyć wałkiem o krótkim włosie. Należy unikać tworzenia się kałuż i zastoin. Nasz system posadzkowy to rozwiązanie dedykowane tam, gdzie przewidziany jest intensywny ruch z dużymi obciążeniami, w tym pod regały wysokiego składowania.